Nie no, ogólnie widzowie, jak jest wojna na Ukrainie, to nikt nie powinien chodzić już do pracy i nie powinien pracować na siebie. Pamiętam, jak jakaś laska weszła, weszła, weszła do mnie na streama i powiedziała, że jak ja w takim momencie mogę robić streama i grać sobie w coś. Ale jak jej wytłumaczyłem, że to jest moja praca i że się z tego utrzymuję i że pani, która jest dzisiaj na przykład w Żabce, pan, który jeździ autobusem, też są w pracy, to już zamknęła pizdę. Nie no, pracuję, bo to jest jakby, ja mam na przykład, nie wiem, mam jakąś współpracę czy coś, ja się z tego utrzymuję, tak? Będę oglądać mecz E N S? Nie. Siedzisz przed komputerem i grasz w gry, gdzie tu jest praca? Jeżeli coś ci przynosi źródło dochodu i masz z tego jakieś korzyści finansowe i masz zarejestrowaną jako działalność, to jest to jako twoja praca w sumie. Znaczy to, znaczy to nie jest jakby, no pra... Z jednej strony nie jest pracą, bo to jest zabawa, ale z drugiej strony... Ej, dobra.